Witam ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam wybór produktów, które mogą stać się Waszymi kolejnymi ulubieńcami. Nie będę niczego uprzedzać, ale zapewniam, że jest na co popatrzeć. Zostań z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer pięć. Alpine S X E siedemnaście dwadzieścia pięć S to doskonały wybór dla tych, którzy dopiero zaczynają przygodę z samochodowymi systemami audio. Model ten jest częścią budżetowej linii głośników i posiada współosiową dwadrożną konstrukcję. Średnie tony brzmią czysto i przyjemnie, oferując więcej niż zadowalającą moc, podczas gdy wysokie tony nie są przesadnie głośne, ale wciąż wystarczające. Jedynym minusem jest brak kratek ochronnych na głośniki, które należy dokupić osobno. Dla tych, którzy szukają przyjemnie brzmiącego i niedrogiego samochodowego systemu audio, ten produkt jest dobrym wyborem. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer cztery. Alpine S X E siedemnaście pięćdziesiąt S to doskonały wybór dla tych, którzy chcą poprawić swoje wrażenia dźwiękowe bez wydawania fortuny. Dwudrożny model dysponuje maksymalną mocą dwieście osiemdziesiąt watów i czterdzieści pięć watów R M S, ze zintegrowanymi zwrotnicami w kablach głośnika wysokotonowego. Audiofile docenią jakość dźwięku wytwarzanego przez te głośniki, które nie zawodzą w porównaniu z droższymi modelami, ale oferują optymalną wydajność w tym przedziale cenowym. Jeśli chcesz przenieść swój samochodowy system audio na wyższy poziom, jest to świetna opcja. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer trzy. Hertz sto sześćdziesiąt pięć milimetrów to przystępny cenowo dwudrożny głośnik średniotonowy. Oferuje maksymalną moc wyjściową sto sześćdziesiąt watów i sześćdziesiąt watów R M S, co czyni go niezawodnym i niedrogim rozwiązaniem. W zestawie znajduje się jedna zwrotnica na kanał, choć nie jest ona regulowana. Mimo że w zestawie nie ma siatek ochronnych, głośnik ten jest nadal dobrą opcją dla osób o niskich wymaganiach i ograniczonym budżecie. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer dwa. Hertz Cento to wysokiej klasy dwa-drożny zestaw głośnikowy. Model ten wyróżnia się wyjątkową wydajnością dźwięku, z maksymalną mocą wyjściową dwieście osiemdziesiąt pięć watów i R M S dziewięćdziesiąt pięć watów. Są one wyposażone w dwie oddzielne zwrotnice, które gwarantują płynniejszy dźwięk. Oferowana jakość dźwięku jest wyjątkowa, z bardzo pełnym basem i mocnym, mocnym dźwiękiem. Aby w pełni wykorzystać możliwości głośników, zaleca się korzystanie z wysokiej jakości radia samochodowego i połączenie go ze wzmacniaczem i subwooferem. Dzięki temu dźwięk będzie jeszcze pełniejszy. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.
Numer jeden. Focal dwanaście milionów dwieście dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt to zestaw głośników samochodowych sto sześćdziesiąt pięć milimetrów najwyższej jakości. Idealny dla tych, którzy chcą uzyskać bardzo wysokiej jakości dźwięk ze swojego systemu audio, ten dwudrożny oddzielny zestaw jest wyposażony w dzieloną zwrotnicę, co znacznie ułatwia instalację. Wydajność akustyczna jest doskonała, głośnik wysokotonowy jest szczególnie wydajny, a dzięki zwrotnicy można regulować różne cięcia i tłumienia. Pomimo bardzo dobrej ogólnej jakości dźwięku, zalecamy zainstalowanie dedykowanego wzmacniacza i subwoofera w celu uzyskania idealnie zoptymalizowanego dźwięku. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.